Miło Cię poznać, Tymek. Już trochę o Tobie wiemy, ale chcielibyśmy, żebyś się przedstawił na początku widzom, no bo, no bo budzisz dużą ciekawość, ale mało kto wie o Tobie wiele, więc e, e, skąd jesteś, ile masz lat, nazywasz się Tymek Kucharczyk i, i tak dalej. Przedstaw nam się, proszę.
No to nazywam się Tymek Kucharczyk, jestem z Łodygowic, ze Śląska, między Żywcem a Bielskiem, mniej więcej. Jestem kierowcą kartingowym na ten moment. Mam piętnaście lat.
Mhm.
W przyszłym roku pojadę Formułę cztery z M P Motorsport w Hiszpanii. No i chyba to wszystko.
Mhm. To więc co, przechodząc do początku, czy pamiętasz, kiedy pierwszy raz jeździłeś czymkolwiek, co ma kierownicę i cztery koła?
Nie.
Nie?
Nie pamiętam.
<laughs> Ale wiesz, co to było?
To na... Nie, nie wiem.
Nie?
Nie wiem, na pewno było za wcześnie. Um, pamiętam, jak pierwszy raz wsiadłem na kłada, miałem chyba trzy lata, e, a później no to w gokartach jak miałem około cztery i pół roku, no to pierwszy raz siadłem za kółkiem, no to, to już dobrze pamiętam. I myślę, że na pewno to mi zatkwi do końca e, życia w pamięci.
Aha. A dlaczego w ogóle zacząłeś jeździć? Jak to się stało?
E, mój tata i mój wujek e, jeździli na gokarty halowe od czasu do czasu, tak dla zabawy. No i raz po prostu z nimi pojechałem popatrzeć. E, no i tak się zaczęło. E, wsiadłem do gokarta, spodobało mi się. No i później już jakieś szkółki były, na początku z Karolem Baszem. No i później e, o, tory otwarte i od razu mistrzostwa tam e, Czech. E, mój tata był kierowcą.
Ile miałeś lat?
No, pierwsze zawody miałem, e, jak byłem pięciolatkiem.
Pięć lat. Pamiętasz, jak ci poszło?
Słabo chyba. Startowałem tam, tam było chyba trzydzieści zawodników. E, startowałem dwudziesty któryś. Tam na pewno miałem najmniejsze doświadczenie i, e, no ale pamiętam, że nie byłem zbyt zadowolony.
Mhm. Aha, ale nie zniechęciłeś się.
<laughs> Nie.
Ale od razu złapałeś e, bakcyla? Wiedziałeś, że to jest to, co chcesz robić, że chcesz jeździć?
Em, wtedy, wtedy o tym nie myślałem tak za bardzo, tak po prostu jeździłem tak dla zabawy samej, dla przyjemności.
Mhm.
E, na pewno jak już zacząłem wygrywać, e, tak po pół roku, no to wiedziałem, że już chcę to robić na pewno do końca życia i no tak, tak
Tak? <laughs> Miałeś pięć
Wow.
po prostu, no pięć, no między tak pięć sześć lat, e, i
pół roku?
No i tak, tak już wyszło, że postanowiłem, że będę to robił.
Aha. No i super. To kiedy... Bo chciałem, kolejne pytanie było, kiedy to zaczęło się robić na poważnie, ale <laughs> jeżeli miałeś pięć pół roku i ten, no to...
No, no na poważnie, no to tak do sześciu, sześć, szóstego roku życia jeździłem w takich, takiej kategorii dla dzieci, e, więc tego poważnym kartingiem nazwać nie można, ale później już siedem lat e, startowałem w Mistrzostwach Polski i w C E, w Rotaxie. E, no i później już osiem lat poszedłem do Włoch. E, no i od tamtego czasu już jeżdżę, jeżdżę tylko we Włoszech i po całym świecie.
Od ósmego roku życia.
Tak.
Czyli można powiedzieć, że masz świetną edukację yy, go-kartową.
Tak, można tak powiedzieć, zdecydowanie.
Aha. A skoro mowa o edukacji, a powiedz jak ze szkołą normalną?
E, chodzę normalnie, mm, nie mam prywatnych zajęć ani nic, e, więc zawsze po weekendzie muszę nadrabiać. Piszę sprawdziany szybko i później znowu wyjeżdżam. Więc łatwo nie jest, ale, ale na razie daję radę i zobaczymy.
W szkole wszyscy rozumieją, że jesteś na zawodach, nauczyciele, znajomi.
Myślę, że tak. Podchodzą do mnie bardzo spokojnie i, no i muszę im podziękować za to, bo, bo wiem, że to nie jest zbyt łatwe, jak ucznia nie ma przez duży okres. I, a mimo to są wyrozumiali, wyrozumiali dla mnie i, no i mi zdecydowanie pomagają.
Hmm? To wróćmy do Włoch w takim razie, do kartingu. Jak potem przebiegła twoja kariera od ósmego roku życia? Czy to było tak, że wszedłeś i od razu z grubej rury, czy jest to jednak wypracowana pozycja? Bo teraz jesteś jednym z tych kartingowców, którzy są uznawani za, za najlepszych tutaj.
Eee,
Z różnych stron. Szczerze, byliśmy na kolacji z takim dziennikarzem bardzo dobrym Formuły jeden, portugalskim zresztą. Eee, to było na Węgrzech podczas Grand Prix Węgier i on właśnie mówi, pyta o Tymka Kucharczyka, bo mówi, że ma takich znajomych pięciu tutaj w świecie kartingu, od różnych tam elementów typu od opon, od silnika i od, i od nadwozi i poprosił o, o listę, żeby zrobił dziesięciu kartingowców e, najlepszych ich zdaniem. Pięciu się powtarzało i jednym z tych pięciu byłeś ty, więc generalnie wiesz, co chodzi, to taki robi duże zasięgi, więc a jak wyglądały twoje początki w takim razie we Włoszech? Czy to było takie boom, czy to wypracowałeś sobie?
no, e, pierwszy mój rok we Włoszech był bardzo udany. Byłem tam wicemistrzem Włoch. A później w wieku dziewięciu lat przeszedłem już do serii W S K, czyli tej najwyższej takiej serii dla mini.
Mhm.
Um, tam w dwa tysiące piętnastym jechałem tak bardziej zapoznawczo. E, w dwa tysiące szesnastym e, w pierwszej W S C zdobyłem podium, e, też w tym jeszcze mini. No i tam później sezon się trochę skomplikował, bo nie było budżetu, ale e, wzięli mnie e, z T B Karta, takiego mały, mały team, ale zacząłem jeździć w roku włoskim znowu.
E, no i tam miałem dużo podium. W dwa tysiące siedemnastym zdobyłem mistrzostwo Rock Cup Area Nord. E, i, i tam w W S C chyba nie startowałem, ale, ale w tych mniejszych seriach, e, włoskich osiągałem dobre sukcesy. No i w dwa tysiące osiemnastym, e, Parolin Racing z Avi i no i wiele podiów, wicemistrzostwo W S K Supermaster Series, e, przesiadka do juniora w połowie roku, pierwsze zawody rozpoznawcze, tam parę podiów miałem. W dwa tysiące dziewiętnastym już pełny sezon, e, wszystkie mistrzostwa Europy, W S K, mistrzostwa świata. No i w dwa tysiące dwudziestym roku, e, przeszedłem tutaj do Birela, jestem z nimi aż do teraz, przez te dwa lata. E, od półtora roku bodajże współpracuję z Robertem, e, i z Orlenem. Mm. No i na razie jest okej, sukcesy w tym roku są obiecujące, więc...
A jak poznałeś Roberta?
E, pierwszy raz poznałem go, jak miałem chyba osiem lat. E, byłem na treningu we Włoszech i on tam, e, był. E, pierwsze piątki i tak dalej. E, pierwsze przywitanie. No i po siedmiu latach, e, czy, sze-, czy sześciu, e, nawiązaliśmy współpracę.
Mhm. Jak ona wygląda? W sensie czym się przejawia?
No, wspiera mnie, jeżdżę na jego podwoziu. Em, s-, dzięki niemu mam wsparcie z Orlenu. No a także mi doradza na, w każdym wyścigu, rozmawiamy, piszemy do siebie, mówi mi o moich błędach i pozytywach, e, więc też, ale e, nie, nie, też e, umie docenić em, każde moje starania i także sukcesy, ale, ale zdecydowanie jest taki, że mm, dzięki niemu chce mi się bardziej i, e, no i dzięki niemu jestem tu, gdzie jestem.
Mhm. Aha. O pozytywach też? Czy nie jest takim surowym nauczycielem, tylko, tylko jak coś tam... Mhm.
A ty w ogóle pamiętałeś Roberta z y, Formuły jeden? Czy to był jeden z tych kierowców, na których, na których patrzyłeś, czy, czy masz już?
Tak, pamiętam go jeszcze tak jeszcze jak mm, wyszły w dwa tysiące dziewiątym roku te nowsze bolidy, to wtedy zacząłem jakoś oglądać Formułę jeden.
Mhm.
No to właśnie pamiętam, miałem nawet, e, model bolidu Re-, z Renault. E, zawsze mu kibicowałem i...
I twój kask chyba jest, tak jak patrzysz się od przodu, to, to, to przypomina kask Roberta.
E, no, przypadek re-, chyba, ale kolory jakoś się tak dobrały same.
Tak? Aha.
Em, podobne z mojego poprzedniego kasku, a, a te wizualne już efekty to, to już <laughs> chyba przypadek.
Chciałem cię o to coachowanie spytać tak naprawdę, bo no, strasznie mnie to interesuje, czy, czy jak udziela ci takich wskazówek Robert, one do, do, dotyczą samej jazdy, zachowania na torze, czy dotyczą, nie wiem, pracy przy wózku? Jakie, jakiego rodzaju są to rady?
Um, różne. E, na początku roku mi doradzał na przykład z oponami, bo, e, bardzo je mm, jak to powiedzieć, zużywałem e, i nie umiałem się z nimi za dobrze obchodzić.
Zużywałeś? Mhm.
A więc dał mi radę, no i, i od razu od kolejnego wyścigu było ok.
Tak? <laughs> To ciekawe.
To jest naprawdę taka sytuacja była, że jechałem wyścig pierwszy w mojej w nowej kategorii i, i po pierwszym wyścigu moje opony były totalnie skończone. No i w drugim już byłem, miałem tam bardzo słabe tempo i w ogóle. Da, tak.
Bo na tych samych oponach musiałeś już tak.
Dał mi radę. No i na tych kwalifikacyjnych wyścigi nie były takie dobre, no bo już e, opony miałem skończone, ale na przykład na finał zastosowałem tą radę i e, byłem jednym z najszybszych na torze i skończyłem tam chyba w top pięć. W top pięć. E, więc zdecydowanie e, to była jedna, myślę, że z najważniej, najważniejszych rad w tym roku. No, a także um, miał uwagi na przykład do moich startów, bo czasami mi się coś tam nie udało.
Mhm.
E, no to mi o tym od razu mówił. E, no i starałem się to poprawić na kolejny raz.
Mhm.
E, no więc same pomocne rady.
Mhm. A powiedz jeszcze, jak wygląda w ogóle praca zawodnika tutaj przy wózku, bo rozmawialiśmy wczoraj do, do reportażu, robiliśmy rozmowę i spytałem cię, czy lubisz kręcić przy wózku i powiedziałeś, że ten, że, że bardzo.
E, kręcę, dużo kręcę, zawsze pomagam. Um, jestem zawsze w namiocie um, i jak nie w namiocie, to oglądanie innych zawodników, ale tak, e, lubię kręcić przy wózku, e, czy to w silniku, czy to przy ramie. Mm, myślę, że to jest jako frajda, ale także jako nauka.
Mhm. Mhm. A powiedz mi, co bardziej lubisz generalnie w, w ściganiu? Czy może obie rzeczy, bo to mają różne preferencje kierowcy. Czy okrążenie kwalifikacyjne i ten idealny czas z kółka, czy walka w tłoku, przedzieranie się, to są trochę jakby dwie różne dyscypliny chyba mimo wszystko. Jest coś, co wolisz?
E, nie. Zawsze e, ostatnio, ostatnim czasem e, dobrze, dobry jestem na pojedynczym kółku i to mi dobrze wychodzi, ale mimo to nie zwalniam jakby tempa w wyścigu i to nie jest tak, że w kwalifikacjach mi dobrze idzie i w wyścigu na odwrót. E, lubię walkę, e, koło w koło jazdę, e, jakieś zderzenie czasem albo coś.
Mm.
To jest taki zastrzyk adrenaliny mimo wszystko i e, lubię obie rzeczy i tak jak niektórzy zawodnicy mają na przykład największą presję na kwalifikacjach, to ja mam podejście na kwalifikacjach jak do treningu, w ogóle bez presji i zawsze mi to dużo daje, a w wyścigach jest tak, że im mniej myślisz, tym, tym jest lepiej, bo im więcej myślisz, tym więcej rzeczy może cię rozproszyć, a, a to nie jest, to nie jest ważne i, no, i
Tak?
Czyli chodzi o to, żeby jechać tak na wyczucie, na, naturalnie, tak?
Mm, Tak, tak automatycznie, tak jak automat. Nie myśleć o niczym, tylko pam, pam, pam.
Mhm.
Aha.
Powtarzalnie.
A powiesz nam o tym shootoucie, który sprawił, że w przyszłym roku będziesz w hiszpańskiej F cztery, bo oczywiście znamy wyniki, natomiast nie wyobrażamy sobie kompletnie, jak to, jak to wyglądało, jak to tam było. Przyjechałeś i co?
A przyjechałem w poniedziałek, e, pierwszego dnia, wieczorem był e, briefing, e, kwestie informacyjne, e, jakieś tam o dynamice bolidu i o torze. E, drugiego dnia od rana mieliśmy zajęcia z Formułą Medicine e, w kwestii, tak,
Ceccarelli.
Mhm.
e, w kwestii mentalnej i fizycznej. I na koniec dnia e, przymiar, pierwsze przymiarki do bolidów, e, mierzenie siedzenia, odległości między pedałami a kierownicą. Było tak, że było sześć aut i dwunastu zawodników z całego świata, więc do każdego auta wchodziło po dwóch zawodników. Trzeba było dobrać mniej więcej wagowo i wzrostowo podobnie. E, więc trochę ciężko było czasami do, dopasować siedzenie, więc w moim przypadku trzeba było odlewać e, kompletnie nowe.
Uuu.
E, więc taki luksus.
To masz już swój fotel na przyszły sezon.
Mam fotel, ale, ale myślę, że będę miał jeszcze jeden.
Powiedz mi, e, jak, jak duża jest różnica e, po przesiadce z gokarta do, do bolidu?
A same jazdy? Przepraszam, że ci...
Ja, ja, to jest szokująca zmiana, czy, czy to jest coś podobnego?
No, mimo wszystko diametralne, totalne inne zachowanie się auta, e, inna dynamika, mimo to, że e, gokart jest jakby wejściem do całego motorsportu, no to e, w formule to, że umiesz kręcić kierownicą i dodawać gaz, hamulec, to, to, to mało ci daje. Trzeba poznać dobrze bolid, e, fizykę jego, to, że jest, są amortyzatory, to e, dużo zmienia, że jest bolid miękki i zachowanie na hamowanie jest totalnie inne niż e, w gokardzie, więc e, różnice są diametralne, ale im szybciej, im szybciej się zaadoptujesz, im więcej kółek zrobisz, tym, tym, tym mniej to zmienia. A tak samo po e, do bolidu, jak wsiadłem i teraz znowu wróciłem do gokartów w ten weekend. Um, pierwsza sesja była bardzo dziwna. Czułem się tak totalnie nieswojo. Brałem, dotykałem każdej tarki na torze, ale po, po jednej sesji, po paru okrążeniach już wrócił ten dawno stary feeling.
Mhm.
I, więc myślę, że to jest ważne, żeby zawodnik umiał się przystosować do nowych warunków i szybko się zmienić. Myślę, że ja coś takiego mam, bo, bo się szybko umiem przystosować.
Podobało ci się?
No dobra, a ta...
Czy jeszcze przepraszam, bo chcę jeszcze...
Mhm.
Podobało ci się w, generalnie w F cztery?
Zdecydowanie.
Tak.
E,
Właśnie o to chciałam cię spytać, czy ta przesiadka jest czymś, co cię ekscytuje, bo na przykład Robert właśnie wspominał po latach, że on gdy przechodził z kartingu do bolidów, to tak naprawdę nie chciał, wolał zostać w kartingu. To mu się podobało, więc ty cieszysz się na to, na to jazdę, tak jak mówisz, zupełnie inną.
e,
No.
no zdecydowanie. Ten pierwszy raz jak się wsiadło, to, to był taki trochę stres, taka obawa przed czymś nowym, ale myślę, że tak, no jest trochę taka szkoda um, opuszczania tego kartingu po tylu latach, tyle um, wspomnień, emocji związanych z nimi. Um, ale, ale jest coś takiego, że w coś nowym, w nowych rzeczach, które ci się podobają po prostu. I to chcesz znowu do nich wrócić, więc, e, więc zdecydowanie. E, ciężko mi było opuścić karting i zmienić do tej, e, jakby przystosować się do tej F cztery, ale, ale zdecydowanie um, brałem z tego i czerpałem radość i przyjemność.
I pokonałeś jedenastu innych kandydatów i z czego to się wzięło? W sensie, co decydowało?
E, no, kandydaci byli z całego świata, e, z każdego, um, każdy jeździł na podwoziu Birela, e, więc każ-, każdy dealer Birela wybrał swojego najlepszego kandydata.
Aha.
Um, na pewno nie było łatwo, było wielu zawodników, e, dobrych. E, w final, w finałowej rundzie e, wszyscy zawodnicy byli bardzo blisko siebie, tam chyba e, pięciu zawodników w odstępie czterech dziesiątych sekundy.
Mhm. Mhm.
E, więc mi-, mimo to, że pierwszy raz si-, niektórzy siedzieli we F cztery, to, to było bardzo ciasno. E, byłem najszybszy, więc satysfakcja z tego na pewno była duża.
I ty byłeś najszybszy? Mhm.
Tak, to czego ci życzyć w tej Formule cztery i y, dalej w karierze?
Um, przyjemności z jazdy może, tego, żebym nie zatracił zapału, e, jakiego mam teraz i żeby się potoczyła tak jak kariera Roberta i dojść do tej, e, najlepszych, um, serii wyścigowych. I, no i żeby wszystko było dobrze.
Mhm. Chciałem się spytać takiego generalnie z punktu widzenia jednego nastolatka, to, to masz takie wymarzone życie, nie? Po prostu robisz to, co kochasz i jeździsz w ogóle, co jest super wózkami.
Zdecydowanie. E, myślę, że wielu, wielu dzieci, e, dzieciaków na świecie by chciało robić to samo, co ja. E, myślę, że wielu moich nawet, e, kolegów z klasy może być trochę zazdrosnych, że, e, że mnie cały czas w szkole nie ma i sobie jestem w Hiszpanii, dwadzieścia stopni idealnie, a oni muszą sterczeć w szkole dziesięć stopni, mróz, deszcz. Więc zdecydowanie um, trzeba to doceniać, e, ale, ale mam, mam tego świadomość i, i próbuję z tego skorzystać.
I też na pewno każdy ma swoje zmartwienia. Na czym polegają zmartwienia zawodnika gokartowego?
Na razie myślę, że jestem na takim etapie, że zmartwień nie mam za bardzo dużych. Myślę, że mój tata ma większe e, odnośnie logistyki, transportu i wydatków. E, więc ciężko powiedzieć, myślę, że na ten moment.
Aha, nie masz zmartwień, okej. A powiedz mi taki kolejny element, o który się no często pyta kierowców, odpowiedź jest oczywista, natomiast każdy, każdy ma swoje zdanie. Strach, tak? Że jak to jest, ile, a ile te wózki jeżdżą? sto sześćdziesiąt bo się rozpędzą czasami?
O, no sto czterdzieści myślę, że.
sto siedemdziesiąt? Tak? A, to kazety.
Gazety, no gazety to trochę więcej, jak jeszcze zależy od przełożeń, ale tak największą prędkość, jaką osiąg- osiągamy na długiej prostej, na wyścigowym torze, to jest sto czterdzieści około.
sto czterdzieści. Przyspieszenie jakie, ile do setki?
Pff, nie ma pojęcia.
Który nikt nie mierzy, co? <laughs> No ale tak przypuszczam, że około czterech sekund z hakiem, coś takiego.
Myślę, że mniej.
Tak? Aha. A przeciążenie?
Nie, ale to tak ciężko jeszcze powiedzieć, bo gokart sam nie startuje.
No tak.
Więc ciężko jakby z zera do stu, bo, bo samo,
Mm.
Macie starty lotne, tak, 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 tak.
rozpę- samo rozpędzenie e, długo zajmuje.
No to prawda, ja wiedziałem, kiedyś widziałem start kazetów, to one po prostu nie było rozpędzania, one od razu zasuwają.
Tak. Tak, bo mają sprzęgło, mogą sobie gaz i wyjechać, a my musimy na popych wystartować.
Tak, tak, tak. A jakie przeciążenia macie w telemetrii? Przeciążenia czy prostsze?
Mm, w tej telemetrii, której my stosujemy, nie mamy, ale wiem, że przeciążenia mogą dojść gdzieś do pięciu G, myślę.
Mhm.
Więc
Do pięciu G? O kurde, tak klei?
no na takim przyczepnym torze jak na przykład Lakonka, no to myślę, że spokojnie.
Więc masz mocną szyję. <laughs>
Aha.
Mój fizjoterapeuta mówi, że tak.
Aha. A, a jak z żebrami? Pe-, pobijane pewnie nieraz.
E, no, zależy też dużo od toru, ale mimo wszystko kartingowcy, e, mimo to, że jeżdżą bardzo dużo na tych torach, mają że żeberka, takie specjalne ochraniacze, ale kontuzje się często zdarzają. Mi się chyba nigdy nie przydarzyła na szczęście, więc
No dobra, ale zaczęliśmy mówić o tych, o tych możliwościach go-karta, nie doszliśmy do tego, że sport motorowy to nie są szachy. Po prostu tu są rywale, to jest sport kontaktowy, jest jakieś tam ryzyko, jak ty na to patrzysz?
zdecydowanie. W kartingu myślę, że takich bardzo groźnych wypadków nie, od dawna nie było. Był niedawno, jak wygrałem w W S C w Adrii, był duży wypadek, który zastopował wyścig na dwie godziny około.
e, bo, bo przez silnik, który odpalił do tyłu, bez możliwości, że, że jak się doda gazu, a jedzie zawodnik do tyłu, to silnik odpali i jedzie na wstecznym. I wjechał w innych zawodników po drugiej stronie toru i, toru i był duży wypadek. E, wiem, że niektórzy zawodnicy mieli tam uszkodzenia bioder chyba i żeber. E, jeden miał nogi chyba. E, więc to zdecydowanie jest niebezpieczne. Um, ale tak jak mówiłem wcześniej, im mniej myślisz, tym jest lepiej. E, mimo wszystko tak na samą jazdę, jak idziesz w trening czy coś, to o tym w ogóle nie myślisz. Się włącza na sam wyścig najczęściej. E, ten strach przed uderzeniem kogoś innego albo coś. Ale myślę, że jak już jest, jedziemy w gokardzie, to jesteśmy w transie i wtedy już, wtedy już się o tym nie da myśleć i po prostu jedziemy.
Ludzie sobie często nie zdają sprawy, bo dla nich to jest nawet na najwyższym poziomie, to jest jeżdżenie samochodem, tylko szybciej. Natomiast ty jesteś de facto zawodowym sportowcem, prawda? Masz też swój program treningowy. Jak on wygląda? Jak się szykujesz do startów?
E, tak, trenuję z moim trenerem personalnym. Um, trzy razy w tygodniu około, jak mnie nie ma na e, zawodach, czy to na siłowni, czy to ogólnorozwojówka, czy trochę siłowo. E, więc przygotowanie jest, myślę, że takie samo a, jak najlepszych kierowców. E, plus no to sama jazda dużo zmienia, bo w gokartach bez problemu wsiąść do wózka i pojechać sobie na tor. E, w, w wyższych seriach wyścigowych jest to znacznie cięższe, bo e, dni testowe są ograniczone. Um, więc można powiedzieć, że mamy trochę łatwiej w kartingu i dlatego myślę, że jest więcej osób e, na podobnym poziomie, e, bo dużo zależy od tego, ile się jeździ, a możliwości do tego są duże.
Mhm. Mhm.
Um.
A poza jazdą, poza kartingiem masz coś? Nie oglądasz seriale na Netflixie albo, albo siedzisz na TikToku?
No, TikToka nie mam.
<laughs> Twitchu?
Myślę, że tak jak każdy młodzieniec spędza czas na Netflixie, teraz tym bardziej na telefonie, więc ja także. E, takich zainteresowań e, poza jazdą. Mam takie hobby, na które lubię, na przykład granie w piłkę albo coś takiego, albo e, w golfa, albo w darta.
Mhm.
Ale to jest tak dla przyjemności, tak z rodziną.
W golfa. No.
E,
A serial na Netflixie jaki byś polecił?
Dom z papieru.
No z papieru, tak? A.
Widzisz, mówiłam. <laughs>
Nie, teraz jest popularny, popularny Squid Game, ale, ale go jeszcze nie oglądałem.
Aha.
Mhm. E, oglądasz wyścigi pewnie inne, prawda? Formuła jeden i tak dalej.
Oglądam, no, tak.
Kibicujesz komuś?
No Robertowi oczywiście. Um, takiego... Mm, nie jestem jakby jednostronnym fanem, e, więc nie mam takiego zawodnika, którego wspieram i kibicuję tak jakby specjalnie. Oczywiście Roberta śledzę na okrągło, każdy wyścig, każde informacje, testy. A poza tym śledzę też inne serie, ale bez, bez takiego jednostronnictwa, tylko, tylko tak dla oglądania, dla przyjemności.
A czy jazda ci się podoba? A czy styl jazdy ci pasuje na przykład w Formule jeden?
Myślę, że właśnie względem tego, jakby kto umie się szyb-, szybko przystosować, e, względem tych juniorskich serii, no to mm, ci młodzieńcy, co teraz są, e, czyli George Russell, Leclerc, Norris, zdecydowanie imponują.
Mhm.
E, ale, ale taka styl jazdy ciężko mi powiedzieć szczerze.
Mhm. Przez jakie kategorie chciałbyś przejść? Jakbyś miał idealnie sobie ułożyć, tak planujesz sobie karierę dojścia tam, gdzie chcesz, jak byłby optymalnie dla ciebie, gdzie byś chciał się ścigać?
No to w przyszłym roku F cztery, później Formula e, Regional, coś takie między F cztery a F trzy,
Znaczy takie jak dawno F trzy w skrócie, tak?
coś takiego. E, później F I A F trzy, F I A F dwa i F jeden.
Aha.
Proste.
Super.
Jest drabinka.
W takim razie będziemy ten, po pierwsze będziemy trzymać kciuki zawsze i tego ci życzymy, a po drugie no będziemy po prostu, jeżeli mm, pozwolisz, będziemy się ten dopytywać, tak, tak.
Widywać na torach. <laughs>
I czasami może zadzwonić, żeby ten, po prostu trzymamy kciuki za ciebie. Dzięki wielkie za rozmowę, Tymek, i ten, i powodzenia przede wszystkim teraz na Mistrzostwach Świata.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.